Cześć, witam Cię serdecznie w drugim odcinku mojego podcastu, tygodniową obsuwą czasową. Nie mogłam się jakoś zebrać do nagrania tego odcinka, powiem Wam szczerze, że tak zastanawiałam się, tu jaki temat, tu jakie co, czy może jednak nie nagrywać i tak jednak ten słomiany zapał wygrał. W każdym razie dzisiaj chciałabym pogadać z Wami o pechu w miłości. To jest mój chyba ulubiony temat, ponieważ zawsze jak się ze mną rozmawia o jakichś moich miłosnych ekscesach, zawsze powiem, ja to mam pecha, ja po prostu mam pecha, nie gadajmy o tym dalej, ja po prostu zostanę sama do końca życia. Takim jestem człowiekiem, więc ogólnie jeżeli kiedyś przyszłoby Wam ze mną rozmawiać, to wiecie, że piętą achillesową moją jest temat związków, miłości i całej tej otoczki, ponieważ, tak jak wspomniałam, mam pecha. Aż Wam to opowiem. Ja jestem osobą, która, że tak Wam przybliżę moją postać. Ja jestem osobą, która nie była nigdy w związku. Byłam, jak to się teraz mówi, w situationship, ale wiadomo, to jest co innego. I to jest dosyć zabawna rzecz, dlatego że moje takie przygody, że zaczęłam kręcić z jakimiś chłopakami, wiecie, tutaj pisać i tak dalej, zaczęły się, jak byłam w gimnazjum. Tak, w gimnazjum. To jest ten czas, kiedy wszyscy gdzieś tam się z kimś zaczynają spotykać, gdzieś się poznają, wchodzą w te pierwsze takie związki gimnazjalne. Wszyscy wiemy, jak to wygląda mniej więcej. Ja też chciałam. Ja też strasznie chciałam. Zazdrościłam tym moim przyjaciółkom, że one mają tych chłopaków, że tam sobie piszą, kręcą, wychodzą na randki. Boże, ja też tak chciałam. No ja też naprawdę marzyłam o tym. No i było tak, że moje przyjaciółki zaczęły się spotykać z kolegami. I ci koledzy mieli jeszcze jednego kolegę. To mówię, kurczę, no idealnie się składa, on wolny, ja wolny, no to żal tego nie połączyć, tak? Więc zaczęłam tam uśmiechać się. <laughs> Nie no, tak poważnie to powiedziałam o tym moim koleżankom, a one zrobiły chyba jedną z najgłupszych rzeczy, jaką można było w tamtym momencie zrobić. Wzięły mój telefon, napisały do tego chłopaka i usunęły wiadomość. I ja o tym nie wiedziałam, jakby ja sobie z tego sprawy nie zdawałam. Pewnego wieczoru siedzę i widzę wiadomość od niego. I myślę, no jak łatwo poszło, no sam się chłopak podkłada, no teraz to już będzie z górki, tak? No nic bardziej mylnego. Ja odpisuję mu na jego hej. No hej. A on, że no hej, ale to ty napisałaś pierwsza i ja się z nim kłócę i myślę, no co za debil, no jak można, no, wariatkę ze mnie chce robić, przecież do niego nie napisałam. I wyszło, że jednak napisałam, tylko że nie własnymi dłońmi. I to była taka sytuacja, że właśnie zaczęłam z nim pisać, zaczęliśmy wychodzić, spotykać się i tak dalej. I w momencie, w którym zrobiło się już tak poważnie, w cudzysłowie, bo to gimnazjalne czasy i ja nie ujmuję tutaj nikomu w tym wieku, ale ja sama będąc w gimnazjum nie byłam gotowa na żadne relacje, byłam dosłownie dzieckiem, więc nie nadawałam się do tego i nie rozumiem do tej pory, dlaczego aż tak bardzo mi na tym zależało. Wydaje mi się, że po prostu chciałam czuć się przynależna, chciałam czuć się taka sama jak inni. Może to w ten sposób. Wydaje mi się, że też często właśnie jest tak, że wchodzimy w relacje i związki, zwłaszcza w tym młodym wieku, bo nie chcemy odstawać od reszty. I to też gdzieś podbudowuje nasze poczucie naszej własnej wartości.
Może w ten sposób. No i wracając, jak zaczęło się już robić tak poważnie, to ja stwierdziłam, że ja uciekam, ja znikam, mnie nie ma, bo się tak wystraszyłam, naprawdę. Czułam taki lęk w sobie, że to jest nie do opisania. I jakby tego było mało, ja takiej sytuacji miałam jeszcze kilka, że podobał mi się na początku chłopak, zaczynaliśmy gdzieś tam pisać, spotykać się i w momencie, w którym nas zaskoczyło, kliknęło z jego strony, ja robiłam unik, ja się po prostu wycofywałam. Ale żeby nie było tak pięknie i kolorowo, że to tylko ja jestem tutaj, że w mojej karierze miłosnej, w mojej historii miłosnej było tylko tak, że to ja łamałam serca, oni nie. Tak nie było. Zdecydowanie więcej sytuacji było odwrotnych i to jest właśnie ten mój pech. Zakochałam się w życiu 3 razy. 3 razy, z czego każdy uważałam za ten pierwszy, bo w momencie, w którym zakochałam się na nowo, nagle poprzedni chłopak, dla którego bym życie oddała w tamtym momencie, uwierzcie mi, wszystkim mówiłam, że jestem zakochana, no szaleńczo i się nigdy w życiu nie odkocham, nagle schodził na drugi plan, nagle stwierdzałam, że nie, do tamtego nie czułam tego, co czuję do tego. I trochę tak jest, że każda miłość jest pierwsza. To jest <laughs> niesamowite. Tylko że ja wydaje mi się, że robiłam to już podświadomie. Wybierałam sobie na wybrankę swojego serca chłopaka, który wiedziałam, że jest niedostępny, który i tak wiedziałam, że nie będzie chciał być ze mną, że jest to typ, który nie jest gotowy, żeby wchodzić w jakikolwiek związek, że raczej jest to chłopak, który będzie się mną bawił, którego interesują takie przelotne relacje, które niekoniecznie były gdzieś tam dla mnie dobre. Czy się łudziłam? Owszem. Owszem, łudziłam się jak diabli, wmawiałam sobie, że nie no, dla mnie ten chłopak się zmieni, on będzie chciał ze mną być. I to już jest ten moment, który przypisywałam mojemu pechowi. Uznawałam za pech, że akurat takiego chłopaka los stawia mi na mojej drodze, że akurat to w nim się zakochuję, że to akurat tutaj moja cała uwaga się na nim skupia i że no to jest potworny pech, że akurat on, że ze wszystkich chłopaków na świecie akurat on. Ale czy w międzyczasie los nie rzucał mi na moją drogę normalnego chłopaka, który byłby mną zainteresowany, który miałby potencjał do budowania zdrowej relacji? Ano rzucał. Ale czy ja zwracałam na nich uwagę? Ano nie. <laughs> Dlaczego? Bardzo dobre pytanie. Wtedy odpowiedziałabym, że po prostu mam pecha, że po prostu ci chłopcy mają w sobie coś takiego, co mnie przyciąga. I wydaje mi się, że tą rzeczą było to, tą rzeczą, która mnie przyciągała, była ta niepewność. Ta niepewność, ten rollercoaster emocjonalny, że ja nie wiedziałam do końca, jak to się skończy. Czułam taką wolną rękę, że jeżeli ucieknę, nikogo nie zranię i mam pole do ucieczki, że mogę to zrobić. I że role się poniekąd odwracają, że to w tej relacji to ja gonię, a nie jestem goniona. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi.
I zaczęłam się nad tym kiedyś głębiej zastanawiać i czytać, skąd to się u mnie bierze, że dlaczego inni ludzie potrafią wchodzić normalnie w relacje, a ja nie. I dotarło do mnie, że to jest troszeczkę taka filofobia. Filofobia to jest taki lęk przed związkami. Fakt faktem, mam coś takiego, że boję się być w związku, ale to jeszcze nie to. Wydaje mi się, że działa to w ten sposób. Nie jestem zainteresowana chłopakami dobrymi, chodzące green flagi, że no po prostu <laughs> miał być wifey material, ale wiecie, o co mi chodzi. Nie jestem nimi zainteresowana, bo po pierwsze, z nimi byłoby nudno w moim odczuciu. Po drugie, musiałabym się zaangażować. Po trzecie, nie miałabym jak uciec. I oni by poświęcali mi uwagę, tak? I czułabym się dobrze, nie byłoby tego rollercoasteru emocjonalnego, więc no, w moim odczuciu nuda. Więc automatycznie interesuję się bardziej chłopcami, którzy prędzej czy później wbiją mi nóż w plecy i będzie płacz. Do tej pory nie do końca rozumiem, jak się z tym uporać, ale też to jest trochę tak, że to uczy bycia samemu ze sobą. To jest też troszeczkę w ten sposób, że ja właśnie gonię za tymi chłopcami, którzy nie są mną potencjalnie zainteresowani, ale to wygląda mniej więcej tak. Raz spotykałam się z takim chłopakiem, który na początku mi się w ogóle nie podobał. W ogóle nie zwróciłam na niego uwagi. Dopiero z czasem gdzieś tam, gdzie zaczęliśmy wychodzić, pisać, spodobał mi się. I na początku działało to w ten sposób, że to on był bardziej zaangażowany niż ja. Ja się tak wycofywałam, bo już dojrzałam trochę do tego wszystkiego i takie miałam, że niekoniecznie jestem gotowa, że chcę się angażować w cokolwiek, bo boję się, że zostanę zraniona. I bingo. <laughs> Zostałam finalnie, ale wszystko jest po coś, tak? Wszystko dzieje się po coś i tego się w życiu staram trzymać. No i wracając. I on z czasem role się odwróciły, to mi zaczęło bardziej na nim zależeć i ta relacja już zaczęła zbliżać się właśnie ku temu rozwiązaniu, gdzie finał będzie związkiem. I ku memu zdziwieniu, ja w tamtym momencie miałam poczucie, że ja chcę być w tym związku. Ja chcę zaryzykować i to jest też ciekawe. Nie towarzyszyły mi wtedy emocje osaczenia, bo zazwyczaj czułam się osaczona, tylko takiego strachu przed tym, że zostanę właśnie zraniona. Bo mimo wszystko my, baby, mamy bardzo dobrą intuicję względem drugiego człowieka i ja też taką intuicję mam. I czułam, że to jest typ, który może mnie zranić, to może jest typ, który może się w ostatniej chwili wycofać, więc do samego końca nie wiedziałam, na czym stoję. Dlatego wydaje mi się, że tak kurczowo się go trzymałam, bo nie zostałam zbombardowana tą miłością, nie zostałam zbombardowana tą jego uwagą, atencją, tylko wszystko było mi tak dawkowane. A dla osoby, która nie jest przyzwyczajona do tego typu emocji, to było jak najbardziej najlepsze rozwiązanie i najlepsza taktyka, jaką mógł zastosować. Bo to jest trochę tak, jak na przykład uczymy się czegoś, języka czy czegokolwiek. W jeden dzień nie pojmiemy całej tej wiedzy. I niektórzy mają też tak z miłością. Ja na przykład nie byłam jej nauczona i było to dla mnie coś obcego, więc w momencie, w którym ktoś dawał mi jej za dużo, więcej niż ja byłam w stanie przyjąć, ja ją odtrącałam, bo czułam się osaczona i czułam się niekomfortowo.
A on ją tak dawkował. Tylko no niestety postanowił na sam koniec się wycofać, co mnie bardzo zraniło i dostałam takiego kopniaka. Wydaje mi się też poniekąd, że to była karma za to, co ja robiłam w przeszłości, ponieważ uważam, że w podobny sposób traktowałam chłopaków, którzy stawali na mojej drodze. Też dawałam im to zainteresowanie, dawałam im znaki, że coś z tego może być, a finalnie się wycofywałam. Więc pokarało, pokarało. Zrozumiałam, jak to jest. Z tą różnicą, że ja otwarcie na koniec zawsze rozmawiałam, tłumaczyłam, mówiłam skąd, dlaczego wyszło tak, a nie inaczej, a ja po prostu zostałam usunięta z dnia na dzień, bez wcześniejszego ostrzeżenia, bez jakichkolwiek wyjaśnień. To dziś w sumie nie wiem dlaczego. I ja zostałam z tymi myślami, czy to ten mój pech, czy ja zrobiłam coś źle, czy mogłabym to jakoś jeszcze naprawić. Ale nie, to jest raczej mój pech, tak? To jest to, że ja zostałam po prostu przeklęta z góry i ja jestem skazana na samotność. Ja jestem skazana na to, żeby być samą. Ale w momencie, w którym pojawi się fajny chłopak, nie. Nie, ja nie jestem zainteresowana. Łatwiej jest zganiać nam na jakieś rzeczy trzecie. Łatwiej rzucać jest odpowiedzialność za nasze życie na pech, niż po prostu na nas samych. Czy ja mogłabym być do tego momentu w jakimś związku? No mogłabym być. Ale czy ja byłabym szczęśliwa? No nie, bo to nie jest rzecz, która jest dla mnie odpowiednia. Więc jeżeli jesteś w momencie swojego życia, w którym jesteś singielką, chciałabyś z kimś być, ale nie do końca, to jeżeli mogłabym ci coś radzić, to żeby nie krzywdzić siebie i nie krzywdzić innych, skup się najpierw na tym właśnie self-love, na miłości do samej siebie, na rozwijaniu siebie, a ta właściwa osoba się trafi, prędzej czy później ona się po prostu trafi, bo tak jak ja chciałam wchodzić w jakieś relacje i ganiałam za chłopakami, którzy byli dla mnie niedostępni, tylko żeby sobie ganiać, gdzie w tym czasie mogłabym zająć się sobą, skupić się na rozwoju swoich pasji, skupić się na przyjaciołach, skupić się na podróżowaniu, skupić się na czymkolwiek innym, skupiałam całą swoją energię i uwagę na kimś, kto nie był tego wart, na kimś, komu nie zależało na mnie. A w momencie, w którym komuś zależało na mnie, to po prostu nie była ta osoba, to po prostu nie był ten człowiek, to po prostu nie było to. Uważam, że miłość nie jest aż tak skomplikowana. To my ją sobie lubimy komplikować. I wchodzenie w relację z kimś na siłę, z przeświadczeniem, że a może to kliknie, może poczuję coś do tego chłopaka, może zmienię zdanie na ten temat, może się przemogę, może po prostu spróbuję i potem ta miłość przyjdzie. Nie mówię, że nie, może są takie sytuacje, ale uważam, że jeżeli coś ma być, to będzie. I ja też uważam, że wszystko dzieje się po coś, tak jak wspomniałam wcześniej.
I że właśnie ta miłość nie jest taka skomplikowana. Jeżeli nam ktoś się ma spodobać, jeżeli mamy być kimś zainteresowani i coś poczuć, to poczujemy, ale w momencie, w którym już kogoś poznajemy dłuższy czas i nie jesteśmy zauroczeni, nie czujemy tych emocji, tego wszystkiego, tych motylków w brzuchu, to raczej to się nie zmieni. To nie pojawi się znikąd nagle. I w tym czasie marnujemy trochę czas i tej osoby, i własny. Mamy prawo do tego, żeby próbować poznawać drugiego człowieka. Mamy prawo do tego, żeby wychodzić na randki, pisać, właśnie poznawać się. To jest fajne, super, bo nie jesteś w stanie stwierdzić, patrząc na kogoś, czy to jest ta osoba, czy nie. Ale w momencie, w którym już poznaliśmy tą osobę wystarczająco, żeby móc stwierdzić, czy coś do niej czujemy, czy nie, to lepiej podjąć tą decyzję i jak dorosły człowiek dojrzały pogadać i wyjaśnić, na czym mniej więcej stoimy, co czujemy, czego nie czujemy, jak to widzimy, czy w ogóle to widzimy. I jeżeli wiemy, że ta relacja nie jest przyszłościowa, to lepiej ją zakończyć wcześniej niż później, bo marnujemy poniekąd czas i swój, i tej drugiej osoby. W tym czasie ta druga osoba może znaleźć kogoś innego, może przepracować nas, przepracować sobie wszystko, zacząć skupiać swoją uwagę na czymś innym niż relacja z nami. I my w ten sposób poniekąd wyświadczamy drugiemu człowiekowi przysługę. Fakt faktem, postawienie kogoś w sytuacji, w której mówimy mu, że nie jesteśmy jednak zainteresowani, zawsze będzie bolesny, zawsze będzie dotykał tą osobę, ale z doświadczenia wiem, że lepiej oderwać plaster i dać tej drugiej osobie przepracować sobie to, dać jej czas, dać jej przestrzeń. Ja też uważam, że lepiej bym się czuła, jeżeli tamci chłopcy powiedzieliby mi po prostu: ej, no Zuza, to nie buja. Z tego po prostu nic nie będzie, nie pasujemy do siebie, jesteś naprawdę fajna, fajną dziewczyną, no bo jakże mogło być inaczej, jesteś naprawdę spoko, ale po prostu nie widzę tego, nie jestem gotowa na związek, nie chcę być z tobą, cokolwiek. I ty wtedy masz takie, że okej, rozumiesz, kocham siebie, jestem wartościową dziewczyną, po prostu nie pasujemy do siebie, mamy inne wartości, mamy inne przekonania na temat życia, świata, wszystkiego. Po prostu nie stworzymy fajnego teamu, więc lepiej się rozejść teraz, niż ranić się nawzajem i oszukiwać. Lepiej, wydaje mi się, być samemu ze sobą, niż być z kimś, kto nas nie będzie kochał, bo to też rani. I być z kimś, kogo nie będziemy kochać. W ten sposób to <laughs> jakby ja interpretuję. I miałam właśnie tak, że miałam takie etapy, że chciałam być skrajnie w związku. Szukałam kogoś na siłę, raniąc innych i raniąc siebie. Potem wchodziłam w relacje z chłopakami, którzy wiedziałam, że nie będą chcieli się angażować, ze względu na to, że mi tak było łatwiej.
Czy ja mogłabym zbudować z nimi związek, jeżeli oni by chcieli? Czy to jest tak, że zwróciłam na nich uwagę tylko dlatego, że wiedziałam, że nie będziemy w związku? Na pewno było mi łatwiej zwrócić na nich uwagę. Z tego względu, że miałam tą przestrzeń na to, żeby ich lepiej poznać, żeby podjąć tą decyzję, że nie byłam od początku bombardowana tymi emocjami i całą tą otoczką związkową. Na pewno było mi łatwiej z tego tytułu i podejrzewam, że jeżeli w przyszłości wejdę w związek, to na pewno będzie to wyglądać na początku tak, że zwrócę uwagę na kogoś, kto da mi tą przestrzeń, nie będzie mnie od początku bombardował, tylko da mi właśnie czas, da mi narzędzia do tego, żebym lepiej go poznała, żebym się oswoiła z tą myślą, że w moim życiu pojawi się ktoś inny, komu będę poświęcać uwagę, komu będę poświęcać swoją energię, czas, dla którego będę po prostu gdzieś tam może się chciała zmienić, że kogoś, dla kogo będę chciała otworzyć to swoje serce, kogoś, dla kogo wyjdę ze swojej strefy komfortu, jaką jest poniekąd życie singla. Dla mnie to jest duży komfort. I czy to jest pech? Nie. Uważam, że pech w miłości nie istnieje. Uważam, że to my po prostu dobieramy sobie nieodpowiednich partnerów. To my po prostu wybieramy nieodpowiednie obiekty westchnień, a nie, że jesteśmy przeklęci, czy los nam po prostu zsyła samych złych facetów. Nie, po prostu my mamy często po pierwsze błędne przekonania na temat związków i miłości, po drugie gonimy za kimś, kto nas nie chce i taka jest prawda. Po trzecie wybieramy często chłopaków po prostu toksycznych, chodzące red flagi, bo tak jest ciekawiej. Nie zwracamy uwagi na tych spokojnych, na tych miłych, na tych wrażliwych. Często ich odtrącamy, bo wydają nam się zbyt nudni. To są takie rzeczy, które właśnie my musimy przepracować same w sobie. No najlepiej byłoby się udać na terapię. Co prawda nie każdego na to w obecnych czasach stać. Ale prawda jest taka, że to jest właśnie rzecz, którą trzeba przepracować, bo wybierając osobę, która nas krzywdzi, czyli toksyczną, ranimy siebie i marnujemy czas. Więc my nie mamy tego pecha, my po prostu wybieramy nieodpowiednich partnerów. Czy jesteśmy w stanie to przerobić i zmienić? Wydaje mi się, że tak, bo ja wyszłam z tego mindsetu poniekąd i jeszcze we mnie zostały mi jakieś zalążki. A co mi pomogło? Pomogło mi przede wszystkim zrozumienie, że bycie singielką to nie jest koniec świata. Pomogło mi nauczenie się spędzać czasu sama ze sobą. Bardzo, bo ja jestem ogólnie typem ekstrawertyka i niekoniecznie umiem spędzać ten czas sama ze sobą, potrzebuję innych do tego, dlatego też było mi ciężko być samej. Czytanie książek takich rozwojowych na temat właśnie związków, miłości, emocji i tej całej otoczki. Bardzo polecam Wam książkę Dlaczego mężczyźni kochają zołzy. Bardzo fajna książka, otworzyła mi bardzo oczy na to wszystko. Kobiety, które kochają za bardzo, też ciekawa pozycja. I przede wszystkim praca nad samą sobą, bo to my wybieramy ludzi, jakimi się otaczamy, to my wybieramy ludzi, jakich wpuszczamy do naszego życia, więc jeżeli mamy w swoim otoczeniu osobę, która nas krzywdzi, która sprawia, że czujemy się źle, która wiemy, że traktuje nas nie tak, jak powinniśmy być traktowani, to my ją sami wpuściliśmy do naszego życia. To jest nasz wybór i to jest też poniekąd suma naszego poczucia własnej wartości, tych wszystkich właśnie aspektów, bo jeżeli wiemy, że jesteśmy fajnymi babeczkami, że zasługujemy na to, żeby traktować nas dobrze, że zasługujemy na to, żeby dostawać tyle, ile dajemy, to my będziemy przyciągać takich ludzi do naszego życia. Będziemy tylko takich wpuszczać, którzy będą w stanie zaspokajać nasze potrzeby i którzy będą się starać na miarę własnych możliwości i będą tym, czego my oczekujemy. Będą nam to po prostu dawać. W momencie, w którym nie mamy jasno ustalonych swoich kryteriów, jasno ustalonej poprzeczki, to się nie uda. Teraz jest taki modny trend na social mediach, że jak mam nie mieć wysokich standardów, skoro mój tata na przykład traktował moją mamę tak i tak, albo skoro widzę to i to. Jeżeli będziemy mieć te standardy, musimy sobie wypracować nasze standardy. To, czego my oczekujemy od drugiego człowieka, jak sobie to wyobrażamy i się ich trzymać, być konsekwentnym w tym. Czyli na przykład nie chcę być z kimś, kto mówi mi, że wyglądam źle, że jestem brzydka, z kimś, kto będzie mnie porównywał do innych dziewczyn, kogoś, kto będzie wyciągał moje słabości przeciwko mnie. To po prostu nie wpuszczaj takiego człowieka do swojego życia. Jeżeli zauważysz te pierwsze oznaki tych zachowań, to po prostu podziękuj i wyproś tą osobę, żeby nie zajmowała ci więcej czasu, nie zabierała ci energii i przede wszystkim nie wpływała na twoją samoocenę. Masz prawo oczekiwać od ludzi tyle samo, ile dajesz. Relacje budujemy 50-50. Ja daję 50%, dajesz 50% i tworzymy całość. Nigdy inaczej, że ja daję 70%, że ja będę robić dla Ciebie wszystko, będę się starać, będę się zmieniać, będę pracować nad jakimiś swoimi cechami, które Ci nie leżą. Natomiast Ty możesz żyć sobie tak, jak chcesz, ja po prostu będę wiecznie przymykała oko na zachowania, które mnie ranią. No nie, tak to nie może działać. Jeżeli jesteśmy w związku, jesteśmy w relacji, bijemy do jednej bramki. My kontra problem, a nie ja kontra ty. Tym pozytywnym akcentem chciałabym zakończyć dzisiejszy odcinek. Trochę gdzieś tam pobłądziłam, wiem, ale jeszcze się uczę. Więc reasumując, czy pech w miłości istnieje? Nie. To my jesteśmy kowalami własnego losu i jeżeli nie chcemy być w toksycznej relacji, musimy zawalczyć po prostu. Zawalczyć o nas, zawalczyć o tą prawdziwą miłość i nie szukajmy miłości na siłę. Przede wszystkim zacznijmy od tego, żeby pokochać same siebie, dostrzeżmy w sobie tą wartość, tą siłę, to piękno, a potem dopiero wpuszczajmy innych ludzi do naszego życia. Do usłyszenia, życzę Wam cudownego dnia. No i co? Mam nadzieję, że znajdziecie tą swoją prawdziwą, wymarzoną, szczerą miłość, bo ona wcale nie jest taka skomplikowana, jakby się mogło wydawać. Pa, pa!